Złota Nitka, no wydaje mi się, że to jest jeden z najstarszych konkursów w Polsce, który jakby ta instytucja działa nieprzerwanie i nieprzerwanie, myślę, że dwadzieścia lat, a pewnie i więcej, promuje polskich projektantów.
Złota Nitka? Bardzo miłą imprezą, bardzo fajnym wydarzeniem. Wydarzeniem, które promuje młode talenty w dziedzinie, która jest moją miłością, więc cieszę się, że tu mogę być i jakby wspierać tym, co robię, takie wydarzenie.
Złota Nitka to jeden z najbardziej prestiżowych konkursów w tym kraju, a konkursów nie jest zbyt wiele, e, zwłaszcza dla młodych projektantów i sądzę, że jest ona szansą do tego, by pójść dalej, więc e, bardzo wspieram takie inicjatywy zarówno w modzie, jak i w muzyce.
Opowiadanie o kraju, w którym się żyje, nie jest łatwe. I opowiadanie o nim jeszcze poprzez modę, myślę, że jest super trudne. Myślę, że mam trochę więcej lat niż projektant i trochę większe doświadczenie, a myślę, że chyba nie zdecydowałbym się na taką kolekcję i na taką tematykę, bo to jest naprawdę mega trudne i, i bardzo łatwo jak gdyby otrzeć się albo o coś totalnie banalnego, albo o jakiś patos, opowiadając właśnie o własnej tożsamości. A tutaj było to bardzo smacznie, trochę z przekorą i bardzo lekko podane.
Dziennikarze, to też ja, styliści, ciągle szukamy nowych talentów. I oczywiście są, jest tak, że powstają pewne mody i, i, i część młodych firm e, idzie w te mody, ale wydaje mi się, że wszystkie te osoby, które odniosły mega karierę, jednak się wyróżniały. To jest Magda Butrym, to jest Zosia Chylak, to jest Ania Kuczyńska, e, Łukasz Jemioł, no to są osoby, Maciej Zień, no to są wszystko osoby, no jeszcze wymieniać, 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 bo M M C, no to jednak jak je wszystkie wymieniam, to każda z nich jest zupełnie inna i każda z nich proponuje jakąś konkretną To jest jakaś konkretna propozycja, jakaś całościowa, to jest całościowa wizja na, na estetykę, na, na świat mody. To są in, oddzielne talenty. No tutaj nie można powiedzieć, że ktoś kogoś kopiuje i ktoś jest podobny do kogoś. Więc wydaje mi się, że to jest ważne, żeby stworzyć jakąś taką swoją bajkę i wydaje mi się, że, że ten dzisiejszy finalista Złotej Nitki też taką bajkę tworzy i też nam coś proponuje zupełnie innego niż wszyscy do tej pory.